Witam Was serdecznie w Mirillis Polska T V. Dzisiaj opowiem Wam o funkcji, której nie posiada żaden program do nagrywania aktywności ekranu na świecie. Mianowicie chodzi o nagrywanie wideo do formatu M P cztery w czasie rzeczywistym. Wcześniej musieliście eksportować swoje pliki za pomocą wbudowanego eksportera. Od wersji jeden jedenaście macie możliwość nagrywania swoich filmów bezpośrednio do formatu M P cztery. Wykorzystując technologię Intel Quick Sync Video możecie nagrywać swoje filmy w jakości Full H D tysiąc osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Dla osób, które nie posiadają podzespołów wspierających tę technologię, pozostaje nagrywanie tylko w jakości czterysta osiemdziesiąt p. Jeżeli chodzi o samą funkcję, to jest ona banalnie prosta w obsłudze. Jednak zanim będziecie mogli z niej skorzystać bez przeszkód, należy wykonać parę prostych kroków w systemie, aby włączyć wszystkie potrzebne narzędzia Intel Quick Sync Technology. Pierwsze, co musicie zrobić, to sprawdzić, czy chipset waszej płyty głównej oraz procesor wspierają technologię Intel Quick Sync Video. W tym celu należy udać się na stronę w w w kropka arc kropka intel kropka com, link znajduje się również w opisie filmu i na tej stronie interesują nas dwie kategorie: Desktop Processors oraz Desktop Chipsets. Moim procesorem jest Intel Core i pięć dwa tysiące trzysta. Zjeżdżamy na dół strony i szukamy Intel Quick Sync Video. Yes oznacza dla nas zielone światło, dlatego nie musimy już dalej sprawdzać chipsetu płyty głównej. Kolejnym krokiem jest sprawdzenie w BIOSie, czy mamy włączone korzystanie ze zintegrowanych kart graficznych Intela. Niestety nie pokażę Wam, jak to zrobić, gdyż nie jesteśmy w stanie tego zarejestrować. Jeżeli jednak macie obs-, instrukcję obsługi, która została dołączona do Waszego komputera lub znacie się trochę na tym, to bez problemu włączycie tę funkcję. Sprawdźcie też, czy macie zainstalowane najnowsze sterowniki dla Waszych zintegrowanych kart graficznych. Intel Quick Sync Video może nie działać poprawnie ze starymi sterownikami. Po wykonaniu powyższych kroków przejdźmy do następnych już w systemie Windows, które mogę Wam bez problemu pokazać. Klikamy prawym przyciskiem myszy na pulpicie i wybieramy rozdzielczość ekranu. W nowo otwartym oknie z ustawieniami rozdzielczości klikamy przycisk Wykryj. Powinny nam się pojawić dwa dodatkowe monitory. Nas interesuje ten dedykowany dla naszej karty Intel H D Graphics. Wybieramy ekran, przy którym jest napisane Intel H D Graphics i z rozwijanego menu Wiele monitorów wybieramy Spróbuj połączyć się z V G A. Następnie klikamy Zastosuj. Kolejnym krokiem jest rozszerzenie tych dwóch ekranów. W tym celu wybieramy nasz główny ekran, ten z numerem jeden, i z rozwijanego menu Wiele monitorów wybieramy opcję Rozszerz te ekrany. Klikamy Zastosuj, a następnie Zachowaj zmiany. Po wykonaniu tych czynności wasze okno rozdzielczości ekranu powinno wyglądać podobnie jak u mnie. Jeżeli tak nie jest, to sprawdźcie, czy aby na pewno poprawnie wykonaliście wszystkie kroki. Klikamy OK i zamykamy okno rozdzielczości ekranu. Teraz czas otworzyć Actiona i sprawdzić, czy wszystko zostało poprawnie zrobione. Jeżeli tak, to z rozwijanej listy powinniście mieć do wyboru trzy opcje: A V I, M P cztery czterysta osiemdziesiąt p oraz M P cztery Intel Quick Sync Video. Po wybraniu tej ostatniej opcji czeka na Was sto procent możliwości, jakie daje nagrywanie w czasie rzeczywistym do formatu M P cztery z wykorzystaniem tej technologii. Należy pamiętać jednak, że maksymalne ustawienia, czyli tysiąc osiemdziesiąt p sześćdziesiąt klatek na sekundę, jest zalecane jedynie dla najlepszych komputerów. Warto jednak samemu potestować, które ustawienia są tak naprawdę dla nas najlepsze. To wszystko, jeżeli chodzi o ustawienia. W następnym odcinku naszej serii wideo tutoriali dowiecie się, jak włączyć nagrywanie M P cztery w czasie rzeczywistym dla komputerów korzystających z Intel Quick Sync Video oraz technologii Nvidia Optimus. Zerknijcie również do opisu filmu po ciekawe linki i inne informacje dotyczące firmy Mirillis i jej produktów.
Pozdrawiam, do usłyszenia za tydzień.